Cześć wszystkim. Mamy kwiecień i taki obrazek. Pokosy może nie zatęgie. Tak to wygląda. Na szybko powiem tak, no było koszone wczoraj, wczoraj do południa, dzisiaj mamy już sobotę wieczorne sytuację, ale niestety mam awarię, tyle zrobiłem. No, no chociaż tyle, że przyjechaliśmy na dwa, to chociaż trawy krowom trochę zgrabiem. Co do trawy, trawa nawet podeschła. I nie chcę robić tego w kiszonkę, bo widzicie obornik. No niestety trochę za krótki okres czasu, żeby się obornik przerobił. No trochę moja głupota. Można było poczekać z koszeniem, no ale człowiek się wyrwał, że to wszystkiego nie da rady. Co ja tu dużo będę mówił. Wróćmy do sytuacji. Przetszasarka została uruchomiona. Trochę w podwórzu tłukło, ale mówię, a trzeba jechać, nie? No porobiła taki kawałeczek, no i wyszło awaria. Koło widzicie zmienione, zamówione drugie. Przyszło bez łożyska i bez takiej tulejeczki. No łożysko patrzyłem parę złotych, no to takie łożysko, że dokupić można. To łożysko dokupię. Wałek kręci, jedzie nawet ok. Tylko taka awaria wynikła. I teraz może mi ktoś powiedzieć, czy dokupi o takie coś, albo cały stworzeń, coś takiego. Głównie o taką trzeba o coś, kawałeczek nabić, bo jak widzicie, może i tego nie było przy kupnie, może i było, może zgubiłem, nie wiem. Ale nie ma i bez tego widzę nie idzie. O, musi to być, bo inaczej tłucze, o, widać, tylko lecą. Zobaczyłem, no i co, muszę odpuścić. Mogłem jednak kupić, wam powiem, na podnośnik, byłoby łatwiej, bo tak, zabezpieczać te koła. Ciągana jednak na nierównym terenie nie pójdzie, nie pojechać to nie mordęga. Ona, jak ktoś ma ładny, duży kawałek koło domu, to jest dobra, jednak mogłem kupić na podnośnik, nie kupiłem, mój błąd. To trzeba będzie naprawić. Ewentualnie sprzedać, bo kurde, u mnie to się jednak nie sprawdzi ta maszyna. Tu już nie chodzi o handel, tylko jednak nie sprawdzi się ta maszyna u mnie. Myślałem, że będzie lepiej, jednak nie jest lepiej. Jednak na podnośnik lepsza już jest na pasek. Na pasek to w sumie nie ma co tam się zepsuć. I robi, i robi, tak. Do dwudziestu na godzinę na pasek daje radę. Pasek się przynajmniej w mojej trochę innej mam konstrukcji, to się nie ślizgał. Więc nie mogę narzekać. Ale chciałem zaoszczędzić na paliwie i kupić coś innego. No ale niestety oszukałem się. No w ciągniku też mam wyciąg tutaj z tego, jak to się nazywa, wałeczka sprzęgła, czy drążka sprzęgła, o tutaj co to jest to.
Co przychodzi, tam cieknie, nie? No a tak to jak widzicie, no wchodzi wszystko, nie? Tam czterdzieści godzin traktor za nami. Bo teraz trochę i tymem się robi, to tak już sześćdziesiąt odpoczywa. No i tak to wygląda awaria. Mamy skoszone tam półtora hektara. A zresztą będziemy czekać na później.